Nagrywam tak statycznie, nie ruszając się, ponieważ nagrywam dzisiaj telefonem. Wyszłyśmy z Larą na spacer i nie brałam pod uwagę tego, że będę na- nagrywała. Zostawiłam kamerę w domu, a ten y, aparat nie ma ultrastabilizacji, więc wiecie, stoję, stoję. Ale nie mogłam się powstrzymać, żeby nie nagrać czegoś, ponieważ jest tak pięknie. To jest idealna pogoda dzisiaj dla wampirów. Jest bardzo ciepło, zero słońca, szarówa, mgła i tak coś drobnego, pięknego siąpi z nieba. Jest tak pięknie. To jest idealna pogoda na Wszystkich Świętych, bo dzisiaj jest Wszystkich Świętych, kochani. E, to nie, że pada, absolutnie. To jest tylko coś takiego, jakby taka, wiecie, ultra nawilżająca mrzawka na twarz leciała, ale taka bardzo delikatna, taka cudowna i do tego jest tak ciepło. No, naprawdę idealna pogoda dla takich wampirów jak ja. No ja kocham taką pogodę. Oczywiście nie, żeby cały czas taka była, bo jednak e, bardzo lubię też słońce, ale takie irlandzkie wrzosowiska raz na jakiś czas to jest cudowna rzecz dla mnie. No, jest obrzydliwie pięknie. Nie, tak nie można powiedzieć. Jest naprawdę przepiękna pogoda. Jest mnóstwo samochodów, już chyba wszyscy się rozjechali na cmentarze. Też jest wcześnie, to może dopiero wyjeżdżają na cmentarze. A my będziemy się szykować nieco później. Jeszcze nie wiemy, gdzie pojedziemy, bo wiecie, my tutaj w okolicy nie mamy swoich grobów. Do pani Gabrysi na grób nie chcę dzisiaj jechać, yy, dlatego że wiecie, to jest pierwsze Wszystkich Świętych po jej śmierci i na pewno będzie tam mnóstwo rodziny, nie chcemy przeszkadzać. Dobra, to my zbieramy się do domu z Larą, a Wam życzę pięknego dnia.
Jako że tak jak Wam mówiłam, że my nie mamy w Ełku naszych zmarłych, to jedziemy sobie na cmentarz do Suwałk, żeby tam zapalić znicze na zupełnie obcych nam grobach, ale po prostu, żeby być tam i, i uczcić ten dzień. A przy okazji pokażemy Wam, jak już dojedziemy na cmentarz, taki grób. Mam nadzieję, że tam nie będzie dużo ludzi, chociaż może złudna nadzieja, bo w taki <laughs> dzień to raczej będzie.
Na pewno będą ludzie.
Ale pokażemy Wam y, grób, tak czy siak jakoś tam, wiecie, z cichacza.
Dużo ludzi.
Nie powiem Wam jaki, powiem Wam później. Niech trochę tajemnicy będzie. Y, ile ten grób ma lat, Przemek?
No licz, bo ja nie chcę głośno mówić daty, bo jak powiem daty, to zaraz będzie jedenaście?
jedenaście lat.
jedenaście. Nie, więcej coś. dwanaście lat to ja już w Ełku mieszkam. dwadzieścia jeden chyba.
A, nie, no tak.
Dobra, no dużo ma lat już w każdym <laughs> razie.
Nie. Nie, zmyliła mnie data.
No, ja wiem, że cię...
Dobra, wytniesz to.
To nie, nie, nie będę wycinać.
Wytniesz to.
Natur- naturalnie nagrywamy. Jak się pomyliliśmy, to się pomyliliśmy.
Natu- naturalnie to wytniesz.
W każdym razie pokażemy Wam grupy osoby, której tak naprawdę no my też nie znamy, Wy też na pewno nie znacie, ale znacie na pewno wydarzenie.
Obawiam się, że znają.
Tak, wydarzenie, podczas którego...
Obawiam się, że znają, już chyba yy, coś wrzucałaś na temat tego.
Nie, nie, ja wtedy nie nagrywałam jeszcze na YouTube. Ja na bloga, na bloga, nie, na bloga wtedy wrzucałam.
Chyba nagrywałaś.
Ja wtedy pisałam bloga i na blogu moim jest właśnie zdjęcie tego grobu. Ale nie powiem Wam nic, bo jakbym powiedziała Wam chociaż dwa słowa, to od razu będziecie wiedzieli, czyj to grób. To znaczy przynajmniej e, uczestnika jakiego wydarzenia jest to grób.
Tak.
O.
dwadzieścia jeden lat.
No.
Tak, dwadzieścia jeden lat minęło.
No. Ale gdybym Wam pokazała, no.
Nie jedenaście, zmyliła mnie data, ale to już wiecie.
No już, już tutaj napomknąłeś coś.
Już za dużo jedenastek jest w tym wszystkim, więc
Tak, to już na pewno wiecie, albo się domyślacie yy, historią jakiego wydarzenia, czy konsekwencją jakiego wydarzenia jest właśnie śmierć tej osoby, która tam została pochowana. Także zajeżdżamy jeszcze po Sebastiana, jedziemy do Sebastiana, bo Gabryśka stwierdziła, że sto kilometrów w jedną stronę to jest dla niej za dużo, no i że ona nie jedzie, no nie komentuję. osiemnastoletnia kobieta teoretycznie ma swój rozum, nie chce jechać, trudno. W każdym razie cieszymy się, że nasze młodsze dziecko jest jeszcze na tyle młodsze, że jeszcze chce jeździć. A się dzisiaj zastanawialiśmy, ile jeszcze takich e, lat, w którym będzie chciał z nami jeździć. <laughs> Czy się nie okaże, że za rok albo za dwa też powie, że ma coś ciekawszego do robienia.
ja myślę, że jeszcze potrwa to cztery lata. cztery, pięć.
Dlaczego cztery? Dlaczego pięć?
Do momentu, kiedy będzie już mógł mieć swoje prawo jazdy i będzie z nami jeździł, ale oddzielnym autem.
A! <laughs> Myślisz, że w wieku e, siedemnastu lat już się dorobi samochodu?
Wiesz, zależy, no.
Znaczy, kupić samochód to nie problem. Problem jest tylko potem utrzymać, tak.
Go utrzymać.
Widzicie, jak już za siedemset, za osiemset złotych można kupić samochód, to naprawdę ja myślę, że dużo większy problem byłby dla niego ubezpieczyć ten samochód potem niż go kupić, bo skoro ubezpieczenie samochodu teraz dla takiego młodego kierowcy, który nie ma żadnych zniżek, to jest ile płacił ten, Boże, młody, jak żeśmy, jak sprzedawaliśmy Vectrę? dwa i pół tysiąca chyba.
Nie, coś tysiąc, ale to dawne czasy, to teraz wiesz,
Oj, ale to była bardzo duża kwota w stosunku do...
ponad tysiąc złotych, to grubo ponad tysiąc.
No, no. A ja, słuchajcie, płacę, to przepraszam, ja, ja nie mam żadnej zniżki, ponieważ żaden z moich samochodów nigdy nie był zarejestrowany na mnie. Zawsze to było zarejestrowane na kogoś.
Więc ja zniżek nie mam żadnych, natomiast ja oczywiście mam samochód zarejestrowany na Przemka i płacę za rok za Vectrę z N W. Ostatnio płaciłam czterysta trzydzieści złotych.
Nie daj Boże kolizji.
No.
Zniżki komu się sypią?
Temu oto panu, ale to wiecie, no jesteśmy wspólnotą, jakby nie patrzył, także kochanie, no. Musisz brać jakąś odpowiedzialność za swoją żonę. A przynajmniej wyczyny jej. <laughs>
No na razie dzięki Bogu nic się nie wydarzyło.
No dzięki Bogu. Dobra, nie przedłużamy, kończymy i odezwiemy się do Was później. Pa, pa.
Pa, pa.
My już jesteśmy w domku, jak widać, to znaczy już jesteśmy dawno w domku, już zdążyłam zrobić obiad, zdążyliśmy go zjeść, zdążyliśmy nawet obejrzeć już film po obiedzie i powiem Wam, że taki dzień zadumy przydaje się absolutnie bardzo i poza tym, że jest to w sumie taki, wiecie, obowiązek w stosunku do naszych zmarłych, to chyba też to jest taki dzień, który pomaga nam sobie poukładać w głowie różne rzeczy.
Takie, wiecie, ustalenie kwestii priorytetów, tak wydaje mi się. Widzieliście ten grób, pokazałam Wam, mam nadzieję, że dobrze tam było widać, bo jeszcze nie montowałam tego filmu, bo no pogoda była taka, mówię, z bardziej tych takich dla wampirów, czyli absolutne zero słońca i mam nadzieję, że, oj przepraszam, bo staram się tutaj, żeby było prosto. Mam nadzieję, że klimat tego święta udało mi się oddać, bo to, to jest taki bardzo wyjątkowy dzień. Dla nas tutaj on nie był smutny, dlatego że no wiecie, no z tym, co się już stało, trzeba się pogodzić i myślę, że jesteśmy już z, w miarę poukładani w głowie z tym, co się stało. Znaczy, chodzi mi o to, że nasi zmarli nie żyją, ci najbliżsi nie żyją już dość długo. Na szczęście w ostatnich miesiącach nic tak przykrego nam się w rodzinie nie, wydarzy, nie, nie wydarzyło. Śmierć pani Gabrysi to jest y, ostatni pogrzeb, na którym byliśmy. Ale wiecie, pani Gabrysia, mimo że bardzo nam bliska, to znaczy mnie bliska, nie była moją najbliższą rodziną, także jest łatwiej się pogodzić z takim odejściem, chociaż też ciężko. Ech, ale wiecie, pojechaliśmy na te cmentarze, bardzo wzruszyło mnie cmentarz, wzruszyło mnie podejście Sebastiana, który powiedział, że on chce jechać na cmentarz, zapalić lampkę komuś nieznajomego, bo on wczoraj z mamą był na rodzinnych grobach, że on chce zapalić lampkę komuś nieznajomemu, żeby jemu też kiedyś ktoś zapalił. <laughs> No, takie bardzo ciepłe z jego strony podejście do tej kwestii. A grób, który widzieliście, był to grób właśnie chłopaka, który zginął w World Trade Center i tam nie ma jego ciała, bo jego ciało było jednym z tych, które nigdy nie zostały odnalezione. Także tutaj jest tylko w Suwałkach postawiony przez rodzinę grobowiec właśnie z tymi charakterystycznymi dwoma wieżami. Zaskakująco mało lampek było w tym roku u niego na grobie. Myśmy pierwszy raz byli chyba z dziesięć lat temu na tym grobie, tak myślę. I wtedy było bardzo dużo lampek, bardzo dużo, ale no wiecie, lata lecą, ludzie na pewno nie zapominają, ale już tak nie biegną na ten cmentarz, właśnie na ten konkretny grób. Także na pewno była tam rodzina. Jak myśmy byli, to nikogo już nie było. Zresztą gdyby ktoś tam był z rodziny, to nigdy nie nagrywałabym tego, ani nie robiła zdjęć. Ale myślę, że zdjęć tego grobu w internecie jest taka masa. Jak wpiszecie sobie w internet spotkanie pod małymi wieżami, Suwałki, cmentarz Suwałki, spotkanie pod małymi wieżami, to wyskoczy Wam seria właśnie zdjęć pokazujących ten nagrobek. Także z tego co wiemy, to jest chłopak, któremu chyba było przeznaczone tam umrzeć, bo on dzień wcześniej miał już wykupiony bilet do Polski i miał lecieć. I nie miało go w ogóle być wtedy w pracy, natomiast ktoś go tam poprosił o, o zastępstwo i on się zgodził, wiecie, i no po prostu już z pracy nie wyszedł. Bardzo smutne, no ale cóż, życie płynie. Było tam w ogóle, bo to jest dość stary cmentarz, to nie jest taki jak u nas tutaj, gdzie chowaliśmy panią Gabrysię, to jest w miarę nowy cmentarz, a tamten w Suwałkach to jest stary cmentarz i tam było mnóstwo grobów takich łapiących za serce. No ale już wiecie, nie chciałam chodzić z tym aparatem po całym cmentarzu i nagrywać. Chciałam Wam tylko pokazać jako ciekawostkę ten jeden. No. Ale to nie był smutny dzień. To był piękny dzień, bo to był dzień zadumy i tak jak powiedziałam, dzień, w którym można było sobie poukładać w głowie swoje priorytety. Kochani, bardzo Wam dziękuję za ten dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że Wasz ten dzień był również taki przemyśleniowy, a że nie był smutny. No, do zobaczenia następnym razem i trzymajcie się ciepło, kochani. Dbajcie o siebie i spotkajmy się następnym razem już niedługo. Buziaczki.